Uwaga! Jeżeli jesteś osobą poniżej szesnastego roku życia lub jesteś osobą bez poczucia humoru i od przekleństw więdną ci uszka, bo masz kij w dupsku, ten program nie jest dla ciebie. Jeśli bawi cię słabe poczucie humoru, pierdy bądź inny debilizm, zapraszamy serdecznie. Witam was w nowym programie Jajca Papsona! Skąd ta nazwa się zastanawiacie? Bo... Pierwsze, co mi przyszło do głowy. E, moi drodzy, słuchajcie, program ten powstaje w, razem z moim przyjacielem Łukaszem. Normalnie bym go robił sam, ale no niestety nie znam się na wycinaniu, klatkowaniu filmów, te wszystkie gówna. Ja zawsze mam od tego jelenia, idiotę, który mi to zrobi. <laughs> Dobra, tego nie przejmuj się, Łukasz, ja tak tylko żartuję. Więc postanowiliśmy stworzyć taki program, ponieważ wiele ludzi w naszym kraju jest obecnie zirytowanych sytuacją, którą się dzieje. Tym, że nie można się nigdzie dostać, są jakieś pojebane obostrzenia, nie można iść w lewo, można iść w prawo albo odwrotnie. Nieważne, stworzyliśmy ten program po to, ponieważ jeśli myślisz, że tylko ciebie frustruje rzeczywistość, posłuchaj tego! Zaczniemy od mojej ulubionej historii, która, tak jak mówiłem, trwa kurwa nadal. Jest to Polska Służba Zdrowia. Jakiś czas temu dostałem, powiedzmy, katarku. Postanowiłem zadzwonić do swojego lekarza rodzinnego, u którego jestem od dziecka, a jak widzicie po siwych włosach tu, to jestem już dosyć stary. Więc dzwonię do swojego ulubionego ośrodka zdrowia, rozmawiam z przemiłą panią, no i nagle pani mi mówi, że nie mam ubezpieczenia.
Co kurwa?
Że jestem zatrudniony w Czechach, żaden z innych pracowników, którzy pracują, ze mną współpracują, nie ma tego problemu, gdziekolwiek może się dostać. No ale niestety do mojego ośrodka zdrowia się nie da. No to zrezygnowany podziękowałem pani. No i zadzwoniłem do czterech kolejnych innych polskich ośrodków zdrowia. Co się okazało? No nie mogą mnie przyjąć, ponieważ mają za dużo pacjentów, za dużo szczepionek, za dużo covidów. Więc razem ze swoim katarkiem poszedłem się kulturalnie jebać na kolejny tydzień. Minął tydzień, ja już zakatarzony kompletnie, no wszystko było zakatarzone, większość moich ubrań.
A co byś zrobił, gdyby się okazało, że chciałeś pryknąć, a zamiast tego popuściłeś?
Chodzi o katar. No i stwierdziłem, że spróbuję jeszcze raz zadzwonić do swojego ośrodka zdrowia. Dzwonię tam po raz kolejny i błagam tą kobietę. Mówię, przecież jestem ubezpieczony. Jakiś czas temu byłem u was, wszystko było w porządku. Kobieta mówi, no, ale mamy jakieś błędy w systemie. No to zajebiście. Już błagam tą kobietę od kolejnych dwudziestu minut i mówię, kurwa, podpisze pani oświadczenie, że jestem ubezpieczony, no co ja mam zrobić? Dobrze? W takim razie proszę podać mi imię, nazwisko, numer dowodu, numer ubezpieczenia. Dobra, przeskoczyliśmy tą pieprzoną rejestrację, w końcu połączyła mnie z panią doktor. Cała rozmowa trwała dwie i pół, trzy minuty. Mówię do pani, co się panu dzieje? No proszę pani, mam katarek i źle się czuję. Aha, katarek, no to przepiszę panu Wszystko w porządku, poprzepisywała mi leki, powypisywała recepty, no normalnie żyć nie umierać, dostałem się w końcu do ośrodka zdrowia, ktoś się o mnie zatroszczył, jej! Ale co się okazało? Minęło piętnaście minut, pani mówi, niestety pana adres N I P mi nie działa. Jak to nie działa? No i dyktuję tej kobiecie adres N I P piętnaście razy ten sam. Pytała mnie tysiąc razy o to samo, a na pewno to jest dobry N I P? Nie, kurwa, czytam z umowy o pracę źle. Nie umiem czytać. No i w końcu przebrnęliśmy przez to i kobieta mówi, no niestety N I P panu nie działa, nie mogę panu wystawić L cztery. Wkurwiony jak sto pięćdziesiąt mówię, dobrze, w takim razie co zrobimy z taką sytuacją? Proszę zadzwonić za piętnaście minut, dowiemy się, czy przeszło. Dzwonię do kobiety po piętnastu minutach, no i pytam, jak tam z tym moim L cztery? Kobieta przez telefon mi mówi, aha, wszystko w porządku, ale nie jest pan ubezpieczony. Szkurwa mać! Dobra, przebrnęliśmy przez tą rozmowę jeszcze raz, wszystko w porządku, uspokoiliśmy się, okazało się, że da się wstawić L cztery. Hooray! Kolejne dni mijały, ja nie mogłem nic zjeść przez ten pieprzony katar, minął kolejny tydzień i mówię, dobra, dzwonię do ośrodka zdrowia, żeby mnie przyjęli, przebadali, no bo to inaczej nie może być. Dzwonię do tej kobiety, mówię, dzień dobry, nazywam się Paweł Czyż, rozmawiałem z panią doktor tą i tą, przepisała mi leki takie, takie, no niestety nie poprawiło mi się, potrzebuję jeszcze wizyty, tylko najlepiej, gdybym mógł przyjść do ośrodka i się przebadać. Pani mówi, okej, wszystko w porządku, rozumiem, ale nie jest pan ubezpieczony. Mówię, kurwa mać!
Oh shit. Here we go again.
Po piętnastu minutach kłócenia się z kobietą nie doszliśmy do żadnego konsensusu. E, powiedziała mi, że muszę przyjechać na miejsce i podpisać odpowiednie dokumenty. Mówię, dobra, nie ma problemu. Spakowałem się do auta, wsiadłem, przyjechałem, co było wyzwaniem, żeby się nie posmarkać. No i zadzwoniłem tam na dzwonek. Kobieta mi otworzyła tak w taki sposób, że było widać tylko kurwa kawałek źrenicy. Więc otworzyłem drzwi na oścież i mówię, dzień dobry, przyjechałem z tymi dokumentami, które pani mi kazała przywieźć. Babka pyta, które? Pokazałem na losową osobę, mówię, ta pani. Pani sprzątaczka? No, wiecie co, tak naprawdę niby śmieszne, ale gdyby nie ta pani sprzątaczka, ja bym się tam kurwa nie dostał. Pani sprzątaczka powiedziała, że mnie zna, że ja zawsze byłem gruby. Pizda jedna. Ale że schudłem, że jednak coś ze mną jest nie tak. Przyszła pani, yy, podpisałem odpowiednie dokumenty, wszystko w porządku i pani mówi, pani doktor mówi, no, to teraz możemy pana przyjąć, proszę, mnie za, proszę do mnie zadzwonić. I mnie wyjebali przez ośrodek. Okej. No to w takim razie wyszedłem z tym telefonem przed ten e, ośrodek, wybieram numer, dzwonię, a oni kurwa nie odbierają.
Ja czekam jak ten fiut w okres. W końcu patrzę się, godzina czternasta dwadzieścia. Lekarz kończy o piętnastej. Zadzwoniłem na dzwonek, pani pyta, kto tam? Ulotki, ty, i odruchowo otworzyli. Więc wpierdoliłem się z buta, zacząłem błagać tą kobietę, że źle się czuję, że nie jestem w stanie nic zjeść, że ledwo się poruszam. dwadzieścia minut tą kobietę błagałem, aż w końcu powiedziała, dobrze, zapraszam pana do mnie. Horej! No i siadam sobie kulturalnie na kozetce, w maseczce, ona siada obok mnie dziesięć metrów i pyta, co panu dolega? Mówię, wie pani co mam? No, mniej więcej to słyszałem, bo napierdalała na Facebooku cały czas. W końcu zacząłem się drzeć, mówię, mam katarek jak w zeszłym tygodniu, nie mogę nic zrobić, źle się czuję. No i pani doktor, która można powiedzieć kulturalnie była straszną pizdą, mówi do mnie, aha, w takim razie co, czego pan ode mnie oczekuje? Wkurwiony jak sto pięćdziesiąt mówię, nie wiem, niech mi pani kurwa stówę pożyczy do pierwszego, chyba o to chodzi w byciu lekarzem. Mówię, proszę mnie przebadać. Aha, i co dalej? No i to pytanie mnie wyjebało centralnie. No, co, co się robi dalej po badaniu, bo ja kurwa nie wiem. Albo jest pan zdrowy, albo chory, albo pan wypierdalasz, albo pan zostajesz chyba, nie? No i kobieta mówi, okej, rozumiem, ale proszę się streszczać, bo ja mam wielu pacjentów. Patrzę się, a ta dalej kurwa siedzi na fejsie i pisze se na Messengerze z kimś. Ja myślałem, że mi chociaż receptę wypisuje, jakieś objawy. Ale dobrze, już pomijając nawet ten, <laughs> już pomijając nawet ten temat. W końcu podeszła do mnie, zdjęła rękawiczki, zdjęła maskę i zaczęła mnie badać. Gdzie byłem delikatnie skonsternowany w erze kowida, mówię, dobra, nie ucz ojca dzieci robić, nie ucz lekarki, kurwa, ludzi leczyć. Zaczęła mnie naciskać na brzuch, no i pod wpływem pewnego nacisku delikatnie osmarkałem sobie zbroję.
Milcz, idź zmień zbroję.
No i już dochodzimy do końca, już przebadała mnie, już mniej więcej wie, co mi jest. Siada, zaczyna wpisywać N I P i mówi, no niestety N I P panu nie działa.
Oh shit. Here we go again.
No cóż, w takim razie dyktuję tej kobiecie N I P piętnaście razy tak samo. I ona pyta, to na pewno siedem, a nie osiem? Pytam, ma pani trzy siódemki? Nie, jedną. Myślałam, że się pan zaciął. No i taka rozmowa z kobietą. Napisałem jej N I P na kartce, podałem, siedziała piętnaście minut robiąc to. No N I P panu nie wchodzi. Wkurwiony jak sto pięćdziesiąt, mówię, jak to jest możliwe? Mówię, proszę zawołać panią z recepcji, może ona coś będzie wiedziała. Kobieta zawołała swoim subtelnym głosem o wyglądzie jak Zorro. A, pytacie czemu jak Zorro? Oczy mniej więcej miała okulary takie jak taka, taki pasek i miała takiego zajebistego wąsa. No ale już pomijając. Zawołała panią z recepcji, przyszła pani z recepcji bez maski, bez rękawiczek, zrobiła tylko tak.
Proszę, N I P działa, wszystko w porządku. Okej, moja męczarnia się skończyła, dzięki Bogu mogę iść do domu, mam lekarstwa wypisane, wszystko w porządku, super, będę zdrowy. Jako że po smarkostopach tych sprawach niestety nie mogłem się wysmarkać, przez co jelita mnie strasznie bolały i było jeszcze gorzej niż wcześniej. Już naprawdę zdezorientowany, nie wiedziałem, co mam zrobić, pozbierałem wszystkie swoje dokumenty od świadectwa ukończenia piątej klasy po kurs wychowawców kolonijnych i dzida do szpitala. Przyszedłem na recepcję, oczywiście przywitał mnie pan żołnierz, zapytał, o co chodzi. Wytłumaczyłem wszystko krok po kroku. Żołnierz się oczywiście zaśmiał, po czym zaprosił mnie do recepcji. W recepcji mnie od razu przyjęli, żadnych problemów z ubezpieczeniem, wszystko w porządku. No i zaprosili mnie do pana ratownika medycznego. Pan ratownik medyczny zrobił mniej więcej tak. Mhm. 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 Ma pan katarek? To proszę iść na wymaz na COVID. Wskazał mi odpowiednią salę, udałem się tam, idę. No i podchodzi do mnie kolejny ratownik medyczny i pyta, po co pan tu przyszedł? Mówię, no jak to po co? No skierowali mnie tu na wymaz na COVID, na morfologię krwi. A kto pana skierował? W końcu się wkurwiłem, mówię, no jakiś pan w stroju superbohatera takim samym jak pan. No i gościa to chyba ruszyło. Mówi, proszę mi dać dowód osobisty. Spisał ode mnie wszystkie dane i mówi, proszę przyjść jutro o godzinie siedemnastej. Hurray! No i cały szczęśliwy. Następnego dnia, godzina siedemnasta, przepraszam, godzina szesnasta trzydzieści, no bo wiadomo jak to jest w szpitalach. Trzeba przyjść wcześniej, żeby czekać dwie godziny dłużej, nie? Czekam przed tym szpitalem, piździ jak sam skurwisyn i podchodzi do mnie, i wchodzą nowi ratownicy medyczni, podchodzą do mnie i pytają, a pan tu po co? Mówię, no ale jak to po co? No miałem mieć wymaz na COVID, morfologię krwi. No ale wie pan co, my już mamy pełne sale, my niestety pana nie mamy jak przyjąć. Koleś już zobaczył moją z, z, koleś już zobaczył moją minę, stwierdził, dobra, załatwimy to tak, proszę przyjść o godzinie dziewiętnastej, my wtedy pana przyjmiemy, nasi zmiennicy będą wszystko wiedzieć. Minęła godzina, minęły dwie godziny, godzina dziewiętnasta, udaję się tam, dzwonię na dzwonek i mówię, to ja, sprawa ta i ta, potrzebuję się dostać na wymaz na COVID, na morfologię krwi. Proszę poczekać chwilę i słyszę w domofonie takie...
Nie. Naprawdę? A coś Wacław wspominał. Tak, tak, ja wiem o panu wszystko, także proszę poczekać, ja zaraz do pana zejdę. Pół godziny później w końcu potyk- pofatygowali się do mnie ludzie, przebadali mnie, zrobili mi morfologię krwi, zrobili mi COVID, dostałem nawet po, e, e, skierowanie do poradni odpowiedniej, na które będę czekał tylko dwa i pół roku. Motto naszej służby zdrowia? Do wesela się zagoi! Także na zakończenie wam dodam, że przynajmniej mam figurę przepiękną. A jeśli nikt się z was jeszcze nie skapł, to nie miałem katarku, tylko przepotężną srakę przez miesiąc. Więc widzicie jakie czasy. Nie chcą was przyjąć w służbie zdrowia. Papson staje się YouTube pedał. Jak się to mówi? YouTuber czy pedał? Bo to dla mnie strasznie podobne jest, Łukasz.
Jupiter.
A! I zostałem Jupiter, zostałem, zostaję Jupiterem. Także jak widzicie, jeszcze nie wszystko przesrane. Wszystko jeszcze przed nami. Na sam koniec dwa żarciki od prowadzącego. Żeby nie było za fajnie, będą żenujące jak ta historia. Wchodzi polski polityk do baru dla pedałów, rozgląda się wokół i mówi: o kurwa, sami swoi. I drugi. Dzisiaj doszedłem do tego, że z samochodem w zimę jest tak jak z niechcianym dzieckiem. No, trzeba skrobać.